Minęła 19. Na fakty zaprasza Diana Rudnik.
Zgoda motywem przewodnim kobiety na pierwszym froncie. Andrzej Duda na konwencji w Warszawie oficjalnie zainaugurował bój o Zawód marzeń? Budowlaniec. Pracę ma od ręki i na rękę całkiem niezłe zarobki. Kierowcy i piekarze też są w cenie, w przeciwieństwie do ekonomistów. Jan Błaszkowski przejrzał coroczny ministerialny raport i podsumowuje, który fach jest teraz na fali, a kto raczej powinien pomyśleć o zmianie branży.
Zakaz wstępu, ale nie dla fachowców. Tych branża budowlana w Polsce zatrudni od ręki i wita z otwartymi rękami, z niezłymi zarobkami na rękę.
Głównie brakuje pracowników wykwalifikowanych o dużym doświadczeniu i umiejętnościach.
Poszukują murarzy, jeżeli chodzi o branżę produkcyjną, na przykład spawaczy, gdzie trzeba mieć dodatkowe uprawnienia.
Ten problem pokazuje barometr zawodów. Coroczny raport Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej stworzony na podstawie informacji z wszystkich powiatów Polski. Poza wieloma zawodami w budownictwie brakuje kierowców, krawców, lekarzy, pielęgniarek, opiekunów medycznych, piekarzy, cukierników, księgowych czy fryzjerów.
Praca szuka ludzi. Rzeczywiście przedsiębiorcy muszą w tym momencie starać się o takie warunki dla pracowników, aby pracownicy chcieli w danym przedsiębiorstwie pracować.